Siemano! Nagrywamy dzisiaj Brother Tag i odpowiadamy na pytania, które zadaliście na Instagramie. Powinniśmy mieć napisane swoje inicjały na rękach, ale nam się nie chce potem tego zmywać, więc będziemy odpowiadać po prostu bez pokazywania. Mam nadzieję, że będzie nas dobrze słychać, bo nie mamy mikrofonów. Kto szybciej się denerwuje? <laughs> Ja?
Agata. Moja lewa to Agata. Ty, no.
Ty się szybciej denerwujesz, moim zdaniem.
Nie, ja się nie denerwuję szybciej. Czy masz jak...
Ale kto, kto więcej drze ryja na przykład?
Ja jestem, ja jestem spokojnym człowiekiem i...
Nieprawda.
I to, i to k***a, że ty, ty czasami sobie buchniesz, to ja dalej mam luzik.
Ja nie wybucham wcale. Ty częściej nadzierasz ryja.
No nie jest to prawda.
Jest.
No bo ja sobie krzyczę, nie, a co? Toż ty to zaliczysz do...
Nie.
do... Nie, nie.
Nie.
No bo posłuchaj, matka...
Nie zaliczam tego.
Bo ma... Aha, no ale to sobie kurwa możesz nie zaliczać, ja sobie tak myślę. Mnie to obchodzi. Ty bardziej się denerwujesz.
No, przykład mi daj jakiś.
Eee, garnek w zlewie, nierozpakowana zmywarka. No kurwa, naprawdę bym tysiąc kurwa wymyślił, nie? Nie otwieraj mi drzwi, jak nagrywam. Eee, ale krzyczysz.
Ale ja się nie denerwuję wtedy. Dobrze, w takim razie tutaj nasze zdania są podzielone. Mam kolejne pytanie, kto jest głośniejszy?
Ty.
No, <laughs> to jest chyba żart, serio.
Nie, no nie.
No co ty?
No nie, no oczywiście, że ty jesteś głośniejsza.
Nieprawda.
Ty, że jak ty ryja nadzierasz, jak chodzisz po domu, ja śpię, a ty już ryja nadzierasz.
Ty nadzierasz ryja, ty głośno puszczasz muzykę, ty robisz wszystko głośno.
Na miesiąc.
Śpiewasz głośno.
No śpiewam, no to nie chuj mnie to jebie, że se śpiewam ogólnie. A to, że ja se muzykę włączę kurwa wieczorkiem i se zacznę śpiewać, to wiesz.
Kto jest bardziej wrażliwy, taki uczuciowy?
Nie wiem, nigdy na to uwagi w sumie nie zwracałem. Zależy w jakim, w jakim aspekcie uczuciowy.
Ja myślę, że podobnie.
Jak chodzi o nas, to ja, a jak jakieś wszystko inne, to ty.
Ale co masz na myśli, że ty się bardziej ma- martwisz o mnie niż ja o ciebie?
Tak, no.
No nie wiem. No ale wiem, o co ci chodzi, okej. Kto jest lepszym tancerzem? Filip. Bez zastanowienia. Jaki zadowolony. Czyli się zgadzasz?
Tak.
Kto jest lepszy w utrzymaniu sekretu?
Ty.
No zdecydowanie ja. Filip...
Ale u mnie i tak już się poprawił level względem rok, półtora roku temu.
No to prawda.
Ale, ale no tak nawet załóżmy, jakbyśmy byli teraz na tym samym poziomie, to ty tak jak masz od x lat, czy... W sensie, że ty mi coś powiesz w sekrecie, o tym zapomnę za dwa dni nawet, więc już nawet jakbym chciał coś powiedzieć.
No to ja po pierwsze też tak mam, że po prostu można mi mówić swoje sekrety, dlatego że ja je zapomnę. Nie, no ja, ja po prostu utrzymuję. Jak mi coś powiecie, to szansa, że ja to powiem dalej, jest bardzo mała. Raczej nie zajmuję się takimi rzeczami jak plotki i coś tam.
A ja jeszcze dwa lata temu pierdalałem wszystko po kolei, co się dało.
Wszystko, wszystko. Co byście nie powiedzieli Filipowi, nawet z taką informacją, żeby nie mówił tego dalej, sto procent, sto procent. Ale takie proste rzeczy nawet. Jak kupiłam mamie jakiś prezent na urodziny i powiedziałam Filipowi, żeby nie mówił, bo jest to niespodzianka, to on poszedł i powiedział. Kto komu pożycza rzeczy? Ostatnio byłeś ubrany i miałeś chyba trzy moje rzeczy na sobie.
Na zmianę. Nie, miałem pierścionek i bluzę tylko.
I jeszcze miałeś dowieszony taki do spodni, takie gówno, to też było moje.
Ale to akurat było mamy.
Nie, to jest moje.
No nie wiem, no ale tak, no myślę, że tak w miarę porówno ogólnie.
Ale co ja twojego pożyczam ostatnio?
No kurwa, bluzy na przykład.
Nic nie pożyczam twojego.
Ja pierdolę, no co chuj ten film nagrywamy, bo to nie ma sensu.
<laughs> Ale co ja twojego pożyczam?
Idziesz na si- Masz jakąś czarną bluzę na siłownię starą?
Przecież teraz mam swoje... Ale teraz już mam swoją. Odkąd mam, to jej nie pożyczam od ciebie.
Nawet kiedyś przyszła skarpety kurwa pożyczyć. Białe.
Ale kiedy to było, Filip?
No chuj, pierwszy przed tym kurwa, przed tą bluzą i tym zawieszką kiedy coś pożyczałem od ciebie?
Z dwa lata już nosisz moje pierścionki.
Praktycznie wcale. Praktycznie wcale, kurwa. Chuj.
Ja y, pożyczam od ciebie czapki. I to mogę powiedzieć, okej, czapki okej. Ale teraz nic więcej nie pożyczam.
No ale ty masz te, ale ty kiedyś nie miałeś tyle ciuchów, kurwa. A teraz masz, ty tego nie, miesiąc potrzebujesz, żeby codziennie bluzy zmieniać, żeby wszystkie wynosić, no to nawet nie, nie zauważysz, jak sobie podpierdolę jedną.
Ale to nie chodzi o to, czy, czy ja to zauważę, czy nie.
No tak, ale to chodzi...
Tylko kto więcej?
No porówno, no. Równa się, kurwa, znak, widać?
Dobra. Kto wygrywa kłótnię?
Ja.
No, <laughs> nie. <laughs>
Nie, no to nawet mnie znowu nie bawi.
To nie ma sensu, chyba musimy to skończyć tutaj.
No nie ma sensu ten film, no bo musiałem... Nie, nie no.
Nie zgadzamy się.
Oczywiście, że ja wygrywam kłótnię.
No dobra, czyli ja odpowiadam, że ja, a ty, że ty, tak?
Mhm.
Okej, no tak to zakończmy po prostu. Kto kogo krył przed rodzicami?
Ja nie wiem, czy jakąś miałem akcję taką, żeby cię kryć przed rodzicami. Czy... Aha, kiedyś pamiętam, jak Fiatem zajebałaś. O wyciera... O nie, o to do su... o suszarkę do ciuchów, kurwa, jak cały bok był przetarty. Chyba w tydzień się utrzymało, kurwa, że stary nie zobaczy, to była akcja. Ale no niestety, no takie rzeczy się widzi. W końcu.
A jak to wyszło?
No, że poszedł i przyszedł, czemu cały bok jest przejebany, a ja się zacząłem śmiać w łóżku.
Nie wiem, no mi się pewnie zdarzyło kilka razy przed starym głównie.
I ja jeszcze pamiętam, że go ogarniałem, bo ja poszedłem go wycierać, kurwa, pastę polewską nałożyłem i szmatką jechałem, żeby jak najmniej było to widać, no ale niestety zobaczył, no co trudno.
No ale co niestety, to jest samochód do pracy, nie obchodzi mnie to.
No tak, no. No ale tylko ty nim napierdalasz. Pamiętasz, pamiętasz jak zajebałaś w słup przystankowy, kurwa?
Gówno się zdarza.
I się złożyłaś do ziemi, jak cofałaś?
Gówno się zdarza. No.
I jak gdyby nigdy nic wpierdoliłaś się między ludzi w korku i zawróciłaś po prostu i pojechałaś w chuj i ten znak tak został.
Byłam w pracy wtedy.
No tak, no. Nie, no to się nie liczy, no.
No zdarza się. W pracy zdarzają się wypadki.
Nie przeklinaj.
Więc kto krył kogo przed rodzicami? Ja bym odpowiedziała, że ja Filipa, ale konkretnie jakiejś sytuacji teraz to...
Ja bym odpowiedział, że nie wiem. Wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że nie chronimy siebie, bo nie przed czym, kurwa. W naszej rodzinie nie ma sekretów, to wszystko jest jak kawa, kawa na ławę, kurwa.
No trochę, trochę tak.
Jest.
No, trochę tak.
A nawet jak nie, to na drugi dzień już jest, bo już ktoś zobaczy coś, że się odpierdala.
Szybciej ja kryję mamę na przykład przed zakupami, przed tatą, że mama coś sobie kupi i nie chce, żeby tata wiedział, niż ciebie.
No da, tak to.
Kto sprawiał więcej problemów rodzicom?
Ty.
Ja myślę, że ja, dlatego że byłam pierwsza. I po prostu oni... Ja przecierałam szlaki.
Mi się wydaje, że teraz też więcej problemów, kurwa, niż ja sprawiasz.
<laughs> Słucham?
Ja jestem bezkonfliktowy, bo ja śpię do siedemnastej, to nikt mnie nawet nie widzi cały dzień.
Ale dlaczego ja sprawiam więcej problemów?
Dlaczego ty sprawiasz? No bo na przykład pojedziesz, zajebiesz autem, kurwa, starego. Jakieś takie sytuacje, ja bym się musiał przygotować do tych pytań, to bym cię zorał w tym filmie, ale że tak muszę na żywca lecieć, to ciężko mi trochę.
Kto lepiej kłamie?
Ja.
No to prawda, Filip lepiej kłamie, bo Filip kłamie. A ja raczej nie.
Ja nawet jak kłamiesz, to już widać po mimice mordy, że coś jest nie tak.
Kto komu dokuczał w dzieciństwie?
No ty mi. Kurwa, oczywiście, że tak. Eee,
My się strasznie laliśmy, jak byliśmy młodsi.
solówki w samochodzie, że bez ucieczki były, kurwa, petarda, nie?
Tak.
Ale zawsze mnie, ale zawsze mnie wypierdalał z samochodu.
Stary w środku lasu nas, nas wysiadał. Wysiadał.
Nie wiem dlaczego zawsze ja z tego samochodu musiałem wypierdalać, a nie ty.
Filip mnie kiedyś tak uderzył w samochodzie butelką Kubuś Play, taką ze smoczkiem, że tak mi wara spuchła, yy, że ja wyglądałam dosłownie, jakbym była po powiększaniu. I no zajebiście, ale normalnie ja nie mogłam mówić nawet.
Zajebiście.
Już niby było koniec bitwy, siedzieliśmy tak jak teraz, bo tak siedzieliśmy w samochodzie z tyłu na kanapie i ja jeszcze coś do niego, ostatnie trzy słowa z mordą i on trzymał tą butelkę w ręce i dosłownie zrobił tylko tak. On nawet na mnie nie spojrzał i tą <laughs> butelką mi tak zajebał. Ja w ryk, wara spuchnięta, bałam się, że jeszcze coś mu się stało z zębami.
No to był taki no look, że żeby stary się nie kapnął, że cały się obróciłem, bo podmuch powietrza poczuł, jakby się poruszył, było słychać, a tak...
<laughs> No i co? No i yy, no bitwy były najczęściej tak mocne, że któreś z nas po prostu zaczęło ryczeć i
No dobra, ale ostatecznie to ja mam bliznę na pół głowy, kurwa.
no to prawda.
I to nie z bitki.
Aha, no to nie, to, to akurat nie. Yy, to wyszło tak po prostu. Kiedyś Filipa wzięłam tak na ręce. Chyba? Chyba tak, albo tak. No nie wiem, w każdym razie yy, byłam jeszcze... Nie wiem, ile ty mogłeś mieć.
No w, w każdym razie miałam słabe ręce i się tak z nim kręciłam dookoła yy, i w końcu chciałam go położyć, bo już nie miałam siły go trzymać. Ręce mi odmówiły posłuszeństwa, już nie miałam totalnie siły i po prostu go chciałam jak najszybciej położyć, bo już nie, nie miałam siły go trzymać. I tym sposobem yy, Filip trafił głową na róg szafki i pojechał wtedy na S O R. Ile miałeś szwów?
Nie wiem, sześć?
Siedem? Jakoś tak. No ale co jeszcze? Wybiłeś szybę w drzwiach.
Bo mnie kurwa w pokoju zamknęłaś.
Zamknęłam Filipa w pokoju i Filip chciał wyjść, a mamy takie drzwi z szybami. I Filip wziął hantel i rozbił jedną z tych szyb i wyszedł, wyszedł taką szybą z pokoju.
Na początku takim monster truckiem na pilota rzucałem, ale nie chciało się wybić gówno. No wziąłem cięższy kaliber.
Ale że ty to pamiętasz, ty miałeś jakieś, nie wiem, cztery pięć lat?
Bo ja pamiętam, że jak krzyczałem, że siku! Siku! A ty chuja! A ty nawet kurwa nie odpowiadałeś, to zajebałem po prostu.
No bo kłamałeś na pewno. Ledwo cię zamknęłam w pokoju za karę, a ty już chciałeś szczać.
Za jaką karę kurwa, co ci zrobiłem?
Już nie pamiętam.
Może za karę kurwa. Ty masz farta takiego, że ty byłaś, że ja miałem wtedy z pięć lat kurwa, a ty miałeś dwanaście i miałeś siłę mnie wepchnąć do tego pokoju i te drzwi zamknąć, a ja nie mogłem nic z tym zrobić. Miałeś takiego farta.
Dobra, kto jest bardziej faworyzowany przez rodziców?
Nie wiem. Nikt.
Ja myślę, że ja.
Ja myślę, że nikt. Mi się na przykład wydaje, że w ogóle nie jestem <laughs> faworyzowany, kurwa. Ale że ty też nie.
Mi się wydaje, że na przykład, że tata mi więcej wybacza niż tobie.
No nie jebie cię, no. I z mamą lepiej trzymasz niż ja na pewno też i... No to dobra, no to powiedzmy, że ty jednak, no.
Kto więcej pije? Czy musimy odpowiadać na to pytanie?
A to nie jest tak.
Ale to nie jest tak, a jak?
No, że ostatnio wróciłaś w środę w nocy najebana jak szpadel i mi do drzwi, do pokoju weszło.
Po pierwsze, to był czwartek.
Aha.
A po drugie...
A ja w tamten weekend ani razu nie byłem na imprezie.
Nieprawda.
Dobra, byłem w piątek. Dobra, i w sobotę.
No właśnie!
Ale, ale ty miałeś czwartek, piątek, sobota.
Nie byłam w sobotę, w sobotę byłeś sam.
Z kim? A dobra, no. Nie, mi się wydaje, że porówno.
<laughs> Nie, Filip, ty ostatnio strasznie dużo pijesz w tygodniu.
Ja mi się wydaje...
I to nawet nie jest śmieszne już.
Ale ty też tak miałeś, że z mamą sobie prosecco, kurwa, przyszłaś wypić.
Jak byłam młodsza, no. Ja, y, tak jak ty, to piłam z cztery lata temu. Y, kto nie pamięta imprez?
Ty. Znaczy śmieszne, bo można jakieś gówno wkręcić i, i umówić jakąś osobę, że takie coś było, ona do niej zadzwoni, bo wiecie, że pierwsza osoba, której zadzwoni, jest ta, której to powiedzieliście, że ma w coś ją w chuja zrobić i, i ona w to idzie po prostu i Agata, i Agata ma historię na bani jakieś ten, niestworzone potem wkręcone, śmieszne.
Potwierdzam.
Kto wróciłby do ex?
Ty?
Ja myślę, że ty, bo ja, ja nie ma opcji.
Jakby nie było, jakby, jakby nie wydarzyły się te wszystkie akcje, które się wydarzyły, to ja szybciej bym wrócił niż ty, tak. Ale przez to, że się wydarzyły, to na tysiąc procent, na tysiąc procent ty byś szybciej wrócił, ja żadnej innej ex nie miałem, więc...
No dobra, ale już, no. Nie. Nie, ja nie. Kto ma większe powodzenie?
No ty. Chyba. Ale ja nie narzekam.
W ostatnim czasie to ja nie wiem już.
Ale ja nie narzekam na swoje. Jakby mi się wydaje, że... Mi się wydaje, że ogólnie większość chłopaków do ciebie ma tak, tak jak Ste- Steph Curry. Curry rzuca piłkę od kosza tak na świat. Nie wiem, czy kojarzysz.
Mhm.
No to tak ma większość chłopaków, jak do ciebie podbija. <laughs> No głównie no chodzi o to, kurwa, że pod, chcą podbić świat.
Kto pobiłby się na mieście?
Ja myślę, że na pewno szybciej ja niż ty.
Też myślę, że szybciej... No ja w ogóle by mi do głowy nie przyszło, ale...
Mi by też nie przyszło do głowy, ale szybciej ja niż ty.
No. Kto pierwszy będzie miał dziecko? Ja myślę, że ty.
Ja myślę, że nie. Ja myślę, że ja nie będę miał. Szybko. Szybciej od ciebie na pewno. Kurwa, masz dwadzieścia siedem lat, ja mam dwadzieścia.
Ale ja nie mam zamiaru mieć nigdy.
No ja planuję w twoim wieku jeszcze chodzić na melanż.
Okej. Kto się lepiej ubiera?
Wydaje mi się, że pytamy o opinię samych siebie i...
No ja myślę, że szanujemy nawzajem zdanie na temat tego, jak wyglądamy, że przychodzimy do siebie i się pytamy, czy jest okej, czy nie. Yy, więc ja bym nie powiedziała, że ktoś lepiej, po prostu jest git i tyle. Kto zrobi pierwszy tatuaż?
Ja.
Oczywiście, że ty.
Ty nie zrobisz sobie nigdy.
Nie, nigdy.
Ja nie wiem, czy zrobię, ale prędzej na pewno. Na pewno prędzej. Chciałbym, ale, ale mi się nie chce. <laughs> Jakby wiesz, chciałbym mieć, ale mi się nie chce tego wszystkiego organizować.
Kto wydaje więcej pieniędzy? <laughs>
Ty. Chociaż?
No ja.
Kurde, czekaj, bo ja tak przemyślałem. Jakby ogólnie, wiesz, ciuchy i tak dalej. Ale... Nie wiem, czy robisz to na tyle regularnie. A jak robisz, to coś sprzedajesz, coś kupujesz. No ja wypierdalam yy, no, ponad tysiąc na paliwo co miesiąc. Tak, że miesiąc, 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 miesiąc.
Ale ja wydaję więcej niż ty zarabiasz.
No wiem, no. No logiczne to jest.
No to nad czym ty się zastanawiasz?
No tak, no, no nie, no chodzi o to, żeby... No nie wiem, no dobra.
Dobra, i teraz mamy takie pytania inne niż zaczynające się od kto. Jaki według mnie Filip ma typ dziewczyny i na odwrót?
Ja pierwszy mam zacząć?
No, jak masz odpowiedź, to...
Okej. Czyli typ faceta, tak?
Mhm.
Twój?
Ja się boję, co ty powiesz.
Dobra. Yy, ładny, ładny, ładny nos, brak kamienia na zębach, yy, kolor włosów <laughs> chyba obojętny z tego, co kurwa yy, tam wiem. I co, dobrze zbudowany, żeby był to pewnie wysoki w miarę. Yy, o charakterze też mamy? Nie, chyba nie.
No to ja nie wiem w sumie o charakterze, co mam powiedzieć. Bo, bo oni byli wszyscy, kurwa, każdy był inny. Nie wiem, no.
No a widzisz jakąś taką cechę wspólną moich byłych chłopaków?
Każdy był dobrze zbudowany. Każdy miał ładny nos. Eee, oni mieli kurwa nawet fryzurę identyczną wszyscy. Przecież ja pierdolę. No dosłownie każdy miał loczek kurwa u góry, nie? I
W zależności od ery, ale powiedzmy, no. A jeśli chodzi o twój typ dziewczyny, kurde, nie wiem, co mam powiedzieć.
ciężko coś powiedzieć, a nie o cyckach, kurwa, o czym tu?
Nie wiem, co... Nie no, o wyglądzie to w ogóle sobie nie pomyślałam akurat. No ty też bardzo zwracasz uwagę na nos. Ty lubisz takie insta buddies.
Akurat tak się składa, że... Akurat tak się składa, że oczy to każda miała dojebane.
A z charakteru? Myślę, że ty lubisz takie wyważone dziewczyny.
No to ciężko.
Takie inteligentne laski. Że jakbyś je zaprosił do domu, to myślę, że zarówno ja i jak i mama byłybyśmy takie, że okej, że spoko by było się z nią, wiesz, nawet jechać, nie wiem, w trójkę na wakacje czy coś tam, że na luzie byśmy się dogada- dogadywały. Czy Filip przyprowadza do domu dziewczyny?
Rzadko.
Nie, raczej nie. Jak podchodzicie do relacji miłosnych yy, drugiej strony?
No teraz się nie angażuję w sumie. Za bardzo. W sensie nie angażuję, rozmawiamy, co się dzieje i tak dalej, ale tak żeby... No właśnie to a propos tych krycia sekretów. No to to się łączy. Przez to, że przestałem wypierdalać sekrety, no to nie, nie pierdolę na lewo i prawo każdemu. Na przykład twojemu chłopakowi, o czym my razem gadaliśmy i jakie wnioski, kurwa, o tak miałem.
No to jeżeli chodzi o twoje dziewczyny, no to właściwie z pierwszą tak, no krótko z nią byłeś, więc też ja krótko z nią miałam kontakt. Z drugą dziewczyną, no to do teraz mamy kontakt, w sumie wszyscy w trójkę. Nawet ja, właściwie ej, ja aktualnie mam lepszy kontakt z twoją byłą niż ty i ty masz lepszy kontakt z moim byłym niż ja.
Tak, no. Dobra, kurwa.
<laughs> I to tyle. Dajcie znać, czy wam się podobało, czy wam się nie podobało. Pa!